Cześć! W tym filmie pokażę, w jaki sposób uruchomić i zarządzać wpłatami na projekty bądź podopiecznych w płatnościach FaniPay. Tutaj widzimy moduł wpłat FaniPay jako pasek na dole strony. W momencie, gdy kliknę wpłacam i mam ustawione projekty albo wpłaty na projekty albo podopiecznych, widzę tutaj dodatkową opcję. Domyślnie jest wpłata ogólna na tutaj nazwa organizacji oraz mam do wyboru wpłata na cel rozbudowa dziecka. W jaki sposób to skonfigurować? Przechodzimy do panelu organizacji na FaniMani oraz ustawienia profilu i podopiecznych. Mamy tutaj wybranego podopiecznego. Klikamy edytuj, możemy też dodać oczywiście nowego i zaznaczamy taką opcję widget widoczny w FaniPay. Klikamy zapisz. Po kliknięciu zapisz ważne jest, żeby poczekać 2-3 minuty, aż nastąpi aktualizacja kodu widgetu płatności. Odświeżamy stronę i widzimy, mamy do wyboru tutaj już wpłata na podopieczny i wpłata na projekt. To jest moduł płatności domyślny, czyli w pasku na każdej stronie. Możemy też moduł płatności zamieścić w treści strony. I w treści strony będzie on wyglądał w ten sposób i analogicznie będzie wybór wpłata na ogólna, wpłata na podopiecznego, wpłata na projekt. Dodatkowo jest możliwość, żeby w tym module elastycznym była wpłata z góry określona. Tutaj mamy, na dole widzimy wpłata na rozbudowę domu dziecka, ale nie ma możliwości wyboru, nie ma możliwości zmian. Aby taki moduł zainstalować, oprócz oczywiście podstawowego kodu widgetu, należy w treści strony, w miejscu, gdzie ma pojawić się moduł wpłat, dodać kawałek kodu z podanym tutaj identyfikatorem projektu czy podopiecznego. Gdzie znaleźć ten identyfikator? Klikamy sobie w listę projektów i klikamy pokaż profil.
A następnie możemy kliknąć sobie i otworzyć to, co jest pod przyciskiem Wspieram. I ten identyfikator znajdziemy tutaj w pasku adresu. Jest to Beneficiary ID 24197. Czyli tak jak widzimy tutaj, data cost 24197. Jeśli tego fragmentu nie będzie na stronie, to moduł wpłat w treści strony wyświetli się z opcją wyboru wpłaty na podopiecznego czy projekt. Aby moduł wpłat FaniPay działał na stronie, konieczne jest oczywiście zainstalowanie albo pluginu WordPress FaniMoney, albo też kodu widgetu w treści strony. Możemy to zrobić w sekcji widget, pobierz kod i tutaj znajdziemy dalsze instrukcje, gdzie i jak ten kod zamieścić. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.